Cześć, witajcie w Instytucie Wrappingu. Ja mam na imię Czarek i jest z nami dzisiaj Radek z firmy Lange Łukaszuk. Firma ta jest głównym przedstawicielem Steinel w Polsce. Steinel to jest firma, która produkuje opalarki. Jak wiemy, opalarki w naszej branży, w branży car wrappingu są bardzo, bardzo ważne. Ale o tym więcej powie Wam sam Radek.
Cześć. Dzięki za zaproszenie. Zaszczyt dla mnie być tutaj częścią współpracy z Instytutem Wrappingu i cieszę się, że kolejni profesjonalni wykonawcy pracują na marce Steinel i zaufali opalarkom Steinel.
Podczas tej współpracy będziemy skupiać się przede wszystkim na tym, aby pokazać Wam pewne aspekty opalarek. Dlaczego Steinel? Dlaczego nie tanie opalarki z supermarketu? Dlaczego Steinel jest firmą, którą my zaufaliśmy? Ja jestem osobą, która od początku swojej historii z car wrappingiem, to już jest kilkanaście lat, zajmuję się tym i tylko i wyłącznie używam tej marki opalarek. Także tutaj jesteśmy dzisiaj, żeby zaprezentować szereg różnych modeli, które Wam mogą się przydać przy pracy, przy oklejaniu samochodów.
Dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą, nie spotkali się z tą marką albo spotkali, a nie mieli okazji popracować, to ja tylko dodam, że jest to lider właściwie na rynku polskim w produkcji opalarek z ponad 50% udziałem w rynku opalarek profesjonalnych, a z ramienia naszej firmy, czyli z Lange Łukaszuk, ponad 30 lat w Polsce. Czyli ten Steinel w Polsce jest tutaj dystrybuowany przez nas od 30 lat, więc jest to kawał pięknej historii. Steinel jest producentem europejskim. Jeżeli chodzi o wszystkie opalarki, nie ma tam żadnych elementów chińskich, żadnych podzespołów. Wszystko jest produkowane w zakładach europejskich w Niemczech, w Rumunii i w Mołdawii. Z tych trzech ten rumuński zakład jest największy. Jeżeli chodzi o markę Steinel, opalarki, to dla Was, co jest też istotne, to jest 3 lata gwarancji, bez względu na formę zakupu, czy to jest paragon, czy to jest faktura, więc tym się nie przejmujemy, kupujemy, pracujemy. No i co? Do dzieła!
A ja Was zostawiam z Radkiem i możecie posłuchać dokładnie, czym te wszystkie opalarki się różnią od siebie i co firma Steinel może Wam zaoferować od siebie.
Zacznijmy od tego, dlaczego Steinel. Można pracować oczywiście każdą inną opalarką. Kolega Czarek na pewno tutaj porówna, powie, ma doświadczenia na własnym podwórku. Ja tylko dopowiem, wiadomo, jeżeli kupimy jakąś tańszą wersję dostępną w markecie, no to nie wiem, jak długo tym popracujemy. To może nam przysporzyć problemów, jeżeli coś nie działa, coś się szybko psuje, przepala, nie trzyma temperatury, bo tutaj no, precyzja jest niezbędna. Dlatego warto wybrać ten sprzęt bardziej profesjonalny. Co jeszcze istotne, wytrzymałość elementów grzejnych. Jeżeli weźmiemy sobie Steinela, to na przykład te elementy grzejne, te spirale są w środku obudowane ceramiką i nawet przy jakichś lekkich wstrząsach nie ma ryzyka, że ten element się wykruszy, pęknie, cokolwiek się z nim wydarzy.
Mogło Wam się tak zdarzyć w przypadku tańszych opalarek, że upadła, coś tam się wydarzyło i grzałka mogła się wykruszać, czyli w momencie, kiedy wylatuje gorące powietrze, wylatują strzępki, iskry rozżarzonych elementów tej grzałki, co od razu niszczy Wam folię i macie tam spory kawał do wymiany. W przypadku Steinela jest to dosyć, dosyć bezpieczne narzędzie, w którym właściwie nie ma takiego zagrożenia. No to jest jeden z ważnych elementów. Drugi ważny element to jest moc, wydajność, parametry. No to tutaj też będziemy omawiać sobie przy poszczególnych modelach, ale wiadomo, im większa moc, tym szybciej się rozgrzewa. I trzecia sprawa, precyzja temperatury. Mierzymy sobie u nas w naszym serwisie, w naszym laboratorium faktycznie przy wylocie, czy ta temperatura, która jest pokazywana na wyświetlaczu, czy jest osiągana, i porównywaliśmy sobie to z różnymi modelami, więc tu możecie nam zaufać, że Steinel wygląda całkiem przyzwoicie na tle konkurencji. Chciałem pokrótce przedstawić ofertę produktową opalarek profesjonalnych, opalarek, które możemy wykorzystać tutaj do car wrappingu, do pracy z foliami. Jeżeli sięgniemy po opalarkę półprofesjonalną, model 1920, to jest pierwszy właściwie wejściowy model z płynną regulacją temperatury, 2000 W i płynna regulacja temperatury za pomocą pokrętła. Bardzo wygodna w przystępnej cenie. I od razu tutaj pokażę jego bliźniaczy model, opalarkę profesjonalną, czyli HG 2120. Dlaczego bliźniaczy model? Właściwie jest podobna zasada, czyli ta sama zasada, jeżeli chodzi o regulację temperatury pokrętła, natomiast jest mocniejsza, co oznacza, że będzie się też znacznie szybciej rozgrzewać. Ten model 2120 występuje w dwóch wersjach, z krótkim przewodem zasilającym oraz z długim 7,5 metrowym przewodem, który jest dedykowany stricte do car wrappingu tak, żeby przy jednym źródle zasilania z jednej strony auta można było pracować dookoła całego pojazdu. Wersja Car Wrapper Set w takiej oto ładnej walizce wyposażona jest również w pirometr HL Scan zasilany baterią 9V jako akcesorium dodatkowe. Pirometr ten zewnętrzny, zasilany z zewnątrz, pokazuje nam aktualną temperaturę miejsca pracy 15 cm przed opalarką. Z dokładnością do 1 stopnia Celsjusza. Możemy na nim ustawić sobie dowolną temperaturę i będzie nas informował kolorem wyświetlacza, czy temperatura jest odpowiednia, za niska czy za wysoka. Jeżeli chcemy pójść krok dalej, To mamy kolejny model HG2320. Opalarka jeszcze mocniejsza, z płynną regulacją temperatury oraz z płynną regulacją nadmuchu powietrza. Poprzednie modele miały 3-stopniowy nadmuch, więc on już był konkretnie zadany. W tym modelu możemy sobie dowolnie ustawić również nadmuch powietrza. Mamy wyświetlacz LCD i mamy też programator. Model ten ma jeszcze jedną ciekawą cechę, mianowicie funkcję lock, czyli blokadę ustawień. Czyli w momencie, kiedy na przykład zatrudniacie aplikatorów i nie chcecie, żeby pracowali temperaturą wyższą niż. Wtedy możecie wziąć taką opalarkę, ustawić maksymalną temperaturę, a właściwie tylko jedną temperaturę i po włączeniu opalarka będzie pracowała tylko w tej jednej temperaturze i tylko w tym jednym nadmuchu powietrza i użytkownik, nie znając tego kodu, nie jest w stanie zmienić tych ustawień. Gwarantuję Wam to dogrzanie odpowiednie, a przede wszystkim to, że ktoś nie przepali materiału. Jeżeli chcemy pójść jeszcze wyżej i sięgnąć po sprzęt z najwyższej półki, a właściwie najlepszy sprzęt dostępny na rynku, jest to model 2520, opalarka na silniku indukcyjnym, silniku bezszczotkowym. To jest właściwie już topór taki do takiej naprawdę intensywnej, ciągłej pracy z opcją zamontowania dedykowanego pirometra tylko do tej opalarki. Jest to model również wyposażony w płynną regulację temperatury i płynną regulację nadmuchu powietrza i programator, tak jak model poprzedni, czyli 2320. Ten pirometr opcjonalny, on już jest tutaj zamontowany, jest wpinany w opalarkę. Nie jest zasilany z zewnątrz, jest zasilany z opalarki. Nie tyle mierzy nam temperaturę opalarki, temperaturę miejsca pracy przed opalarką, ale również steruje parametrami opalarki tak, żeby miejsce pracy było odpowiednio dogrzane i żeby nie było przegrzane. Potem w filmie instruktażowym Czarek przedstawi Wam dokładne zasady tego zestawu. No dobrze, to już był najwyższy model. Jeżeli chcemy zerknąć trochę z innej strony na pracę opalarki, to mamy tutaj dwa modele akumulatorowe, MH3 i MH5. Pierwszy model MH3, prostszy model, dwie temperatury 300 lub 500 stopni. Zasilania akumulatorowe, to jest akumulator 8 Ah z systemu CAS Cordless Alliance System dostarczany przez Metabo. Jeden akumulator do wielu różnych narzędzi dostępnych na rynku. Ok, model wyżej, opalarka akumulatorowa MH5, ten sam akumulator, to samo zasilanie. Różnica jest taka, że tu jest pełna elektronika, czyli płynna regulacja temperatury, płynna regulacja wydmuchu powietrza i tak samo programator z możliwością ustawienia 4 różnych programów.
Jest jeszcze jedno ciekawe akcesorium, czyli taka osłona, czyli koszyczek ochronny przed poparzeniem. Zazwyczaj tę opalarkę w tak zwanym międzyczasie, jak potrzebujecie na chwilę przytrzymać, odkładacie gdzieś albo gdzieś tam sobie ląduje między nogami, no i przypalone, nie wiem, spodnie, oby tylko spodnie, więc taki koszyczek nam tutaj gwarantuje bezpieczeństwo. I można ją złapać dosyć blisko. W ofercie naszej, jako importera, dystrybutora, czyli Lange Łukaszuk, znajdziecie jeszcze masę innych różnych narzędzi, których jesteśmy wyłącznym dystrybutorem w Polsce, między innymi klucze marki Proxxon, być może Wam znane. Zapraszam na naszą stronę.
Dobrze, słuchajcie, na tym etapie Radek wytłumaczył Wam i opisał wszystkie produkty, które są związane z car wrappingiem i wszystkie produkty, które możecie wykorzystać przy pracy podczas oklejania samochodów. Natomiast ja chcę Was zaprosić do kolejnych filmów, które będą powstawały na naszej platformie i do subskrybowania jej, gdzie będziemy sobie w każdym odcinku omawiać jeden model opalarki, podczas której zajmiemy się przede wszystkim ustawieniami opalarek, jak działają te wszystkie ustawienia, jak możemy je wykorzystać do oklejania samochodów i jak z daną opalarką się pracuje. I wtedy będziecie mogli sami zdecydować tak naprawdę, co dla Was będzie najlepsze. Ja Tobie, Radku, bardzo dziękuję za dzisiaj i mam nadzieję, że nasza współpraca będzie układać się na długo, a nie tylko na chwilę.
Dzięki również. Jestem o tym przekonany.
Tak, ja Tobie dziękuję raz jeszcze, a Was zapraszam do kolejnych odcinków na Instytucie Wrappingu.